Marcin Witko, prezydent Tomaszowa, dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Panie prezydencie, jak się kibicuje w Tomaszowie? Jaka jest atmosfera na Euro?
Gorąca, myślę, tak, że taka sama jak w całej Polsce. I nie tylko w Polsce, i Francji.
W Łodzi puste ulice, w Tomaszowie tak samo to wygląda?
No wczoraj 10 minut przed rozpoczęciem meczu wzmożony ruch i wszyscy uciekali przed telewizory, żeby jak najszybciej móc oglądać no, ten bardzo ważny mecz.
Panie prezydencie, ale kibicujecie wspólnie, jest taka atmosfera wspólnoty w Tomaszowie, czy każdy zamyka się we własnym domu?
No niestety Tomaszów dotknęła ta sama sytuacja, która dotknęła wiele miast. My staraliśmy się o możliwość zorganizowania strefy kibica. Wyceniono Tomaszów Mazowiecki na 160 tysięcy, 157 tysięcy dokładnie. Tyle musielibyśmy zapłacić za koncesję samą, plus jeszcze sprzęt i tak dalej, i tak dalej, więc to były zbyt duże środki, nie do udźwignięcia przez samorząd. I niestety musimy w mniejszym gronie kibicować reprezentacji, ale też dobrze się kibicuje w mniejszym gronie.
Ale zawsze możemy też was zaprosić do Łodzi. Myślę, że byłoby miło. Panie prezydencie, jak idzie realizacja programu 500+?
Bardzo płynnie. W tej chwili praktycznie już mamy w 80% zrealizowane wnioski. Wypłaciliśmy blisko 7 milionów złotych. W 13 transzach od 1 kwietnia złożono około 4 tysięcy wniosków, blisko 3,5 tysiąca wniosków zostało rozpatrzonych, te pozostałe są w trakcie rozpatrywania.
Pieniędzy wystarczy?
No, trzeba powiedzieć, że pieniądze spływają bardzo płynnie i te transze w momencie, kiedy my występujemy o środki, natychmiast te pieniądze znajdują się na naszym koncie, w związku z czym mogą być płynnie wypłacane.
A wszyscy złożyli te wnioski już?
Nie wszyscy, tak jak wspomniałem, szacujemy, że około 80% no, osób uprawnionych, tak, przez nas szacowanych, bo to są tylko szacunkowe jak gdyby wartości, a już program zweryfikuje dokładnie liczbę osób, którym należą się pieniądze z tytułu 500+. Bardzo dobry program, Tomaszowianie chwalą ten program.
Chciałam... Bardzo dobry program, pan prezydent z Prawa i Sprawiedliwości.
Bez względu na to jestem prezydentem wszystkich Tomaszowian i proszę mi wierzyć, że nie tylko osoby sympatyzujące z Prawem i Sprawiedliwością korzystają z tego programu. Ostatnio słyszałem, że córka Bronisława Komorowskiego, byłego prezydenta, również skorzystała z tych środków, mimo że jej tato niezbyt pozytywnie się na ten temat wypowiadał, więc jest to program dla wszystkich Polaków i prezydent Tomaszowa, który jest prezydentem wszystkich Tomaszowian, również cieszy się z takich programów.
To jako samorządowca i członka Prawa i Sprawiedliwości chciałabym zapytać o najnowszy pomysł resortu zdrowia. Otóż samorządy będą mogły dopłacać swoim przychodniom, szpitalom, jeżeli te wyczerpią kontrakt. Czy ten pomysł się panu podoba?
Bym musiał <laughs> bliżej poznać ten pomysł, natomiast no, dzisiaj jest sytuacja taka i Tomaszów Mazowiecki jest w takiej sytuacji, my nie jesteśmy miastem takim jak Skierniewice czy Piotrków, czyli miastem na prawach powiatu, a to w gestii samorządu powiatowego jest.
Bo bogate gminy się z tego pomysłu cieszą, gorzej z biednymi.
Nie, ale chodzi mi o to, że to powiaty dzisiaj skupiają, to znaczy mają w swoich zadaniach własnych sprawowanie opieki zdrowotnej dla mieszkańców powiatu. My praktycznie nie, poza tym, że sami chcemy utrzymywać ośrodek rehabilitacji dzieci niepełnosprawnych jako chyba jeden z nielicznych samorządów gminnych w Polsce, a na pewno jedyny w województwie łódzkim, to tak to nie mamy zbyt wiele wspólnego ze służbą zdrowia.
To dlaczego Prawo i Sprawiedliwość to robi?
Dlatego chciałbym bliżej poznać ten projekt.
Czy to pana zdaniem nie jest przerzucenie odpowiedzialności na samorządy? Bo pieniędzy zawsze brakuje pod koniec roku, wtedy rząd wyśle pacjentów do samorządów.
Przyznam się szczerze, że nie znam tego projektu. Nie był on absolutnie konsultowany z miastem. Być może on dotyczy właśnie takich miast, które są na prawach powiatu, które do tej pory właśnie to zadanie opieki zdrowotnej wykonują.
Panie prezydencie,
Muszę poznać tą ustawę, chętnie się zapoznam.
no to trzeba się pośpieszyć, bo to może już niedługo wejście w życie. Co z budową hali łyżwiarskiej? Tomaszów ma być z tego słynny.
No to będzie pierwszy obiekt w Polsce i przez pewno długi okres czasu jedyny obiekt w Polsce. Przetarg rozstrzygnięty, trwają prace projektowe, bo chcę przypomnieć, że realizujemy to zadanie w systemie Projektuj Buduj. W tym tygodniu prawdopodobnie projekt już trafi do Wydziału Budownictwa i w momencie, kiedy uzyska pozwolenie na budowę, zaczynają się prace budowlane na terenie. Obiekt już jest przygotowany, to znaczy stary obiekt jest już przygotowany pod plac budowy, w związku z czym liczymy na to, że dynamicznie prace będą postępowały do przodu.
Taka hala łyżwiarska jedyna w Polsce będzie w przyszłości kłopotem, czy raczej impulsem do rozwoju Tomaszowa?
Na pewno to drugie, na pewno to drugie. To będzie jedyny, jak wspomniałem, obiekt w Polsce. Już mamy promesę na organizowanie Mistrzostw Świata Juniorów w 2018 roku. To będzie obiekt, w którym będą organizowane zawody międzynarodowe, ale to też będzie obiekt wielofunkcyjny, który będzie służył miastu. Tomaszów Mazowiecki nie posiada takiej hali, w której można by było zorganizować targi, można by było zorganizować duży koncert i pomieścić powiedzmy 9-10 tysięcy osób na siedząco. W momencie, kiedy ta hala powstanie, taką możliwość będziemy mogli mieć.
Czyli kiedy hala będzie otwarta, gotowa?
Mamy termin do końca maja przyszłego roku.
Obiecywał pan w kampanii jeszcze wyborczej, że będzie bezpłatna komunikacja w Tomaszowie Mazowieckim, ale na razie chyba tylko w weekendy. Dlaczego?
Tak, już w weekendy wprowadziliśmy komunikację. Ja powiedziałem, nie dopiero, bo mówiłem o tym, że że dopiero będziemy w stanie wprowadzić komunikację, jeżeli wymienimy tabor.
Dopiero.
I tutaj bardzo liczę na przychylność zarządu województwa. Złożyliśmy wnioski. Jeden wniosek na zakup autobusów złożony przez miasto, drugi przez spółkę MZK na remont bazy transportowej i też na zakup części autobusów i dopiero wówczas będziemy mogli wprowadzić bezpłatną komunikację. Ten stary tabor ze średnią wieku 20 lat nie jest w stanie udźwignąć absolutnie na dzień dzisiejszy bezpłatnej komunikacji. Cieszymy się, że w weekendy wprowadziliśmy bezpłatną komunikację miejską i chociażby ostatnio w niedzielę, kiedy w Tomaszowie był koncert Piotra Rubika z orkiestrą, z chórem, widać było, że autobusy nie woziły powietrza, tylko mnóstwo ludzi przemierzało.
Panie prezydencie, jakie macie plany inwestycyjne w tej perspektywie 2014-2020? Najważniejsze.
Oczywiście najważniejsze plany inwestycyjne to plany w infrastrukturę drogową dość mocno zaniedbaną i łatwo się przekonać o tym, że bardzo dużo się dzieje w Tomaszowie, jeśli chodzi o budowę nowych dróg, remonty dróg. Tylko w tym roku wydajemy ponad 20 milionów złotych wspólnie z powiatem na drogi na terenie Tomaszowa Mazowieckiego. Oczywiście obiekty sportowe.
I jeszcze jednym zdaniem Dni Tomaszowa od piątku.
Dni Tomaszowa od piątku. Serdecznie zapraszamy, szczególnie zapraszamy na konfrontacje muzyczne, sobotnie konfrontacje muzyczne. Wieczorem być może objawi się jakaś mega gwiazda polskiej sceny muzyki rozrywkowej właśnie w Tomaszowie Mazowieckim.
Marcin Witko, prezydent Tomaszowa. Dziękuję, Dorota Matyjasik.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich radiosłuchaczy Radia Łódź.